Hej wszystkim, z tej strony Gabrysia, już witam was chyba w ósmym odcinku Zagrajmy z Gabi. Tak. Teraz po raz pierwszy zaczynam odcinek ze strony startowej. To może się lognę najpierw. Dobra. Jeszcze dzisiaj się nie logowałam, to znaczy nie, inaczej mówiąc, nie wchodziłam na Moonstar Planet. No i właśnie... No, <laughs> no właśnie. Dobra. Tak, wiele osób myślało, że ja odchodzę, ale jednak nie odchodzę, no bo robiłam sobie bekę z przyjaciółką. Tak. No przepraszam, ale... O kurczę, to było takie śmieszne, jeszcze to była moja najlepsza przyjaciółka, ona jeszcze nigdy w życiu nie zagrała w Moonstar Planet. Nie wie, o co w tym chodzi. No i to było śmieszne dosyć, bo wszyscy nie odchodź, nie odchodź, błagam cię, zostań. Ale jak widzicie, już nie, nie odchodzę. Chyba że ktoś by chciał, żebym odeszła. No to proszę bardzo, łaski mi nie robicie. Ja pierdzielę. Tak, jeszcze ta. Odchodzę. Wszyscy teraz odchodzą, bo ja napisałam, że odchodzę. No. Super. Tak, Julka na pewno. Eee, dobra, nagrywam jakoś. Nagrywam. To było... Nie, może coś innego tym razem. To pozdrowi mi X. Tak, jestem teraz jeszcze sama w domu, więc mogę sobie krzyczeć, bo jak słyszycie właśnie tak mi szumi komputer i nagrywa się to tak, że no, szumi właśnie. No i muszę teraz mówić głośno, żebyście chociaż trochę usłyszeli. Nie wiem, czy to nie będzie za głośno, jeżeli za głośno, a już nie będę wiedział kogo. Jeżeli za głośno będzie, no to przepraszam. Mm. Dobra. Jestem, zastanawiam się, czemu zawsze, kiedy nagrywam, mam takie tragiczne lagi. Normalnie aaa, da się zabić.
Ja. Pozdrawiam Janet Gib jeden dwa trzy, Nowy Janet Gib jeden dwa trzy. Dobrze. Pozdrawiam. Nie. Aha, ja pozdrawiam YouTube, ale hej YouTube, dobra. No pozdrawiam Sysy R A trzy jeden trzy trzy. Nie, ja nie, zrobiłam sobie bekę. Dobra. Nie. Ja ja robiłam sobie bekę z Majką X D. Przepraszam, ale to było naprawdę mega śmieszne. Pozdrawiam G E dolar G A, czyli jakby Kesia jeden cztery dwa trzy. No. No to pozdrawiam też Sasza trzy osiem osiem. Prawie sami witam. Wcześniej już napisałam, ale dobra, pozdrawiam. Pozdrawiam jeszcze Morelowa Julcia. Tak, ta, która właśnie napisała, że chodzę. O matko, nagrywam pięć minut i trzydzieści sekund. Dobra. Sosnowa. No dobra. Dobra, może jeszcze raz, bo tylko kilka osób pozdrowiło. Pozdrowiło, dobra, jak ja się wyrażam.
No fajnie, właśnie. Ten właśnie Smurf jeden dwa jeden dwa pięć, którego nie pozdrawiam, ale wiem, że przeczytam jego nazwę, przepraszam, ale ja go po prostu nie znoszę. Wcześniej był niby moim chłopakiem na M S P, normalnie było fajnie, gites i tak dalej. A teraz jakby że niby ze mną zerwał, bo ja nie wchodzę i mnie nie odpisuje. Ja cały czas jestem na M S P. Pozdrawiam Limka M S P T V. Kanał. Tak. Dobra. Tak. Nasz Grafa, proszę. No dobra. O, to też pozdrawiam U cztery i A. Tak, tak, proszę bardzo. Coś jeszcze chciałam. Dobra, czekajcie, o, podpisuję, zaraz do was wracam. Dobra, ogarnęłam pocztę. Dobra, zobaczymy teraz na aktywność, na moje zdjęcia. Ciekawe, czy się to otworzy. Dobra. Jak widzicie, właśnie wstawiłam moje dwa zdjęcia. Jeżeli chcecie obejrzeć, no to wejdźcie na M S P, bo je pokażę na YouTubie. Ale to sami już widzicie. Mam mało lajków, bida w kraju. No, pozdrawiam serduszko, S M S-ik, serduszko. Smurf zostać moim chłopakiem, dobra. Jeszcze się zastanowię, bo nagle tak, e, zrywa ze mną, a tu, bo chce być moim chłopakiem. On jakiś, puh, dziwny. Dobra, skarbonka. Jezu, cały czas gadam i nie poszłam do sedna rzeczy. No co, no coś tam powiedziałam, że wstawiałam swoje kilka zdjęć. Też zobaczymy, co tam mam, bo ja już nie pamiętam. Hem. Na artykuł zobaczymy. Może za chwilę jeszcze nagram kolejny odcinek, to tak. No niby, że oddaję unikaty. Mam tylko pięć lajków, ale już osiem. Ale przeczytajcie sobie sami, bo tak. Tam dobra. Jak Zdjęcie dwadzieścia pięć. Nie no, może, dobra, nie piszę tego. Później sami sobie tak, nie, nie wiem, co wam tutaj wam pokazać. No sprawdźcie sobie moje zdjęcie. O, i właśnie teraz wiele ludzi ubiera się jak chłopak. Ja no właśnie wiem, jak to się robi, bo u mnie się nie da tego zrobić. Robię po kolei to, co da się. To, to co się robi, ale jakoś to nie wychodzi. Dobra. Za chwilę nagram kolejny odcinek i już się widzimy za sekundkę. Pa, pa!